Wstawać!
No to po przerwie jesteśmy. Już za chwilę Asia zaprezentuje kosmetyki. Ona zresztą zawsze te kosmetyki prezentuje, głównie na swojej cerze i proszę zobaczyć, z odcinka na odcinek staje się piękniejsza. Więc można śmiało zaryzykować stwierdzenie, że w tych kosmetykach jest jakiś serum młodości. W każdym bądź razie warto zawalczyć o nasze nagrody, ale o tym już Asia, proszę bardzo, daję głos.
Piotrusiu, tak jak powiedziałeś, warto zawalczyć o nasze nagrody, ponieważ jest to luksusowa seria Blue Lagoon. W skład tej serii wchodzi bursztynowe serum do rąk oraz ekskluzywny żel myjący. To jest jedna z nagród, które przyszykowaliśmy dla Was, ale mamy również inne, również ufundowane przez firmę Farmona, na przykład olejek do kąpieli, Tutti Frutti, tak się nazywa ta marka.
O, Tutti Frutti, coś mi to mówi.
Tutti Frutti, tak, to są bardzo ciekawe te zapachy. Tutaj mamy granat, karambola. Ja mam tutaj jeszcze przygotowany peeling z liczi i czegoś.
Granat, czyli można się rozerwać trochę, tak?
No, można się rozerwać w wannie <laughs> na przykład.
Rozumiem.
No i mamy jeszcze taką ekskluzywną, bardzo drogi kosmetyk. Myślę, że każda kobieta powinna mieć coś takiego w swojej łazience, jeżeli zależy jej na zdrowym i młodym wyglądzie. Jest to wyszczuplająca sól antycelulitowa, bardzo droga. Wartość takiej nagrody to około 80 zł, można dostać w aptece, więc są dwa proste sposoby, jak zdobyć taką nagrodę. Albo przejść się do apteki i wydać troszkę pieniążków, albo zadzwonić do nas na numer 704 204 154. Koszt takiego połączenia to tylko 2 zł 44 grosze z VAT-em. No i teraz najważniejsza informacja, że trzeba jednak z nami porozmawiać.
Tak, trzeba powiedzieć na przykład, o której emitowany jest program Dzieci Sieci.
Nie wystarczy się połączyć.
Można kogoś pozdrowić. To jest jak najbardziej gratka dla tych wszystkich, którzy od rana chcą pamiętać o swoich znajomych. Wracając do tego kosmetyku, panowie, wy też powinniście się tym zainteresować. Nie znacie dnia ani godziny, kiedy celulit dopadnie wasze partnerki. Warto wtedy mieć na półce taki kosmetyk. No i... Nie, tutaj z reżyserki dostaję podpowiedź, że mężczyźni nie mają. Marto, nie słuchasz mnie uważnie. Ja mówiłem o partnerkach, tak? Nie, to już wszystko w porządku, także proszę się nie wtrącać. To jeśli chodzi o kosmetyki, jeśli chodzi o SMS-y i linię telefoniczną, proszę bardzo, 0704 204 154.
Dzwońcie, dzwońcie.
Dzwońcie, czy chciałaś coś dodać w sprawie kosmetyków?
Chciałam powiedzieć, żeby dzwonili po prostu.
O, po prostu i już tutaj się uzupełniliśmy, jak najbardziej. To teraz poranne ciekawostki. Wyobraź sobie, że pan Arnold Buzdygan wytoczył proces Stowarzyszeniu Wikimedia Polska, które prowadzi Wikipedię.
Co dla mnie przygotowałeś?
Ta precedensowa rozprawa miała miejsce we Wrocławiu. Buzdygan uważa, że nazywanie go trolem jest obraźliwe i narusza jego dobra osobiste. Rzeczywiście trudno się z nim nie zgodzić. Troll to niekoniecznie miłe określenie.
A troll to już chyba kiedyś powiedziała jakaś znana gwiazda, chyba Chylińska o Krawczyku. Pamiętam, też była taka bardzo głośna medialna <laughs> sprawa.
Co innego jakby został nazwany trolikiem, trolkiem, to trolusiem, tralalalusiem.
Trolusiem. Troluniem.
Wtedy można było to oczywiście Można byłoby to odczytać w kategoriach takiego zdrobnienia, pieszczotliwego określenia nietypowej urody, a tak troll zaczął się sądzić, no bo zaraz nas posądzi. Nie, pan Buzdygan nazywany trollem, to tak, i to jest rzeczywiście teraz, jeśli wstukasz sobie Piotr Smela, w Wikipedii napisane jest nieokrzesany dzik buszujący po dyskotekach nie tylko łódzkich.
Nie no, to my cytujemy, my jesteśmy czyści po prostu tutaj. Piękniś będzie. Nie, będzie chodzą pogłoski, że Piotrek jest boski.
Ja myślę, że się powinienem sądzić. Takie chodzą rzeczywiście pogłoski, są takie właśnie fajne, sprytne napisy na koszulkach. No, ja oczywiście ci to powiedziałem, a ty powtórzyłaś i teraz wszyscy będą myśleli, że to jest twój tekst. Dobrze. Czy ty masz dla mnie jakąś ciekawostkę?
<laughs> Nie mam.
Czyli w takim razie będziemy was teraz prosić na to, żebyście się troszeczkę no, poruszali w rytm muzyki. Potem powrócimy i będzie dość istotna informacja, bo pogoda będzie.
Będzie pogoda, a pogoda się troszeczkę zmieniła.
No, bym powiedział nawet bardzo troszeczkę.
Wstawaj!